Krzysie. Krzysie.
Ramienia, broń! Sekcja baczność!
Na ramię broń! Kolejno odlicz!
Ty nie.
Kolejno odlicz!
Bez przewodniego. Szymona.
Dlaczego to? Raz,
dwa. Raz. Wróć! Jaka była komenda? Do dwóch odlicz czy kolejno odlicz?
Ale my więcej nie umiemy.
Kolejno odlicz!
A dlaczego od lewa liczy? 4, 6, 7,
5,
8, 10, 11,
9,
12. Zrób dwie szóstki. I wtedy będzie w szeregu, prawda? Jedna szóstka to będzie jeden pluton, tak? Sekcja. Tak zróbcie. Tak, żebyśmy mieli to przerobione.
Sekcja baczność.
Jest! Robi się.
Do dwóch odlicz.
Raz, dwa. Raz, dwa.
Raz, dwa.
Raz,
dwa.
Raz,
dwa. Raz.
Dwuszereg twórz.
Wróć! Dwójki wychodzą, wróć! Dwójki wychodzą!
A Nie dwójka?
W prawo.
Jak dwójki w prawo?
To jest dwójką, wszyscy wiedzą.
To dwójka.
Dwójki, ręka do góry!
A to nie w prawo.
Dwuszereg twórz, dwójka wychodzi prawą nogą, tak! Przed jedynkę.
To on zostaje sam. To on zostaje sam.
Dobra, nie ma problemu. Wróć! Nie było dwuszereg twórz.
Było.
Nie, to było pokazowe.
Mogę na chwilę?
Rób.
Sekcja z ramienia, broń! Spocznij! W miejscu rozejść się. Sekcja baczność! Dwuszereg twórz!
A na ramię broń to co?
A na ramię broń to co?
Od razu, od razu. Nie dyskutować, wykonywać.
Nie, to jest złe.
Nawet jak jest wydana zła komenda, żołnierz nie neguje, robi. Nie ma dyskusji wtedy. Nie ma dyskusji. Podyskutować można później.
Marsz! Stój! Kurwa, stój! Przewodni na miejsce!
Sekcja zachodź w prawo, marsz!
Wy się tylko obracacie.
Stój!
I tak ma być.
W lewo równaj się! Stój!
Stój!
Obróć w prawo to jest tak jak zachodź w prawo.
Ale to nie było w prawo teraz.
Obróć w prawo była komenda. Było w prawo. Trzeba mniej pić wcześniej, to się kierunki nie pomylą.
No to baczno!
Lewa. Tak?
Naprzód! Marsz!
I od razu karabiny, tak!
Patataj, patataj, patataj!
Szkoda, że nie mam załadowane.
Ale on strzelił tego chuja. Strzelaj w niego!
Ty już nie modeluj, chłopie, bo ci nie wyjdzie. Cyk, tu.
Gdzie? Wypadł.
Ja znowu do dziury.
Mi też.
To jest pełna sekcja. Tak ma sekcja wyglądać.
Ale teraz to ja
I tak idziemy do boju.
Ja?
Tak,
No masz tam grat na sztandarze.
Tak idziemy do boju.
Na sztandarze?
Tak.
Sztandar, jak widzę sztandar.
Odpowiada ci to?
To ja myślę, że długo nie pożyję.
To normalnie sam tę wojnę wygram.
Albo Krzychu.